Co by musiało się stać, żebym w kilka sekund zrezygnował z YouTube'a? Jakbym musiał wyobrazić sobie tą scenkę, to by wyglądała tak.
No tak, mam bardzo jeden niestosowny żart. I jest tak gruby, że która 8:19. Musiałbym zaczekać co najmniej do 8:20.
Dobra. Jest 8:20.
Wiesz, jaki format piłkarski mógłby prowadzić Stu? Pod jakim tytułem?
Czekaj. Coś z jedenastką pewnie.
Wykorzystana jedenastka.
Siemano, z tej strony Człowiek Warga z dupy i Też z dupy, bo ze Śląska.
Rawgor! Dzisiaj robimy pranka z dupy do ucha.
Co oznacza, że będę Rawgorowi mówił, co ma mówić ludziom.
Jaka jest wasza ulubiona pozycja do ruchania w dupę, tak żeby sraka wylatywała?
A jaka jest wasza ulubiona pozycja do ruchania w dupę, tak żeby sraka wylatywała?
Pytał niewinne małe dziewczynki wyglądające na piątą, szóstą klasę podstawówki o to, jaka jest ich ulubiona pozycja do ruchania w dupę.
Jesień w pełni, dziś w Polsce bardzo niskie temperatury, prawie tak niskie jak wiek dziewczyn.
O Boże święty! To mocne było, ale nie przeczytałaś tego.
Co tam było?
To prawda, ja tylko dodam, że partnerem prognozy pogody jest Sharp.
A ja przeczytam w całości. Dziś w Polsce bardzo niskie temperatury, prawie tak niskie jak wiek dziewczyn, które były podrywane przez niektórych polskich influencerów.
Adam, jak będziesz montował, to dorzuć na koniec taką głosówkę, że niestety zmiana prowadzących w poniedziałek, to znaczy ja zostanę, ale nie wiem, z kim będę te poniedziałkowe poranki w kanale sportowym przez jakiś czas jeszcze prowadził, bo Maciek też okazało się, że 9 lat temu wykonał absolutnie skandaliczne nagranie, które miało być żartem, ale no jeśli było żartem, to bardzo, bardzo słabym.
Coś z jedenastką pewnie.
Wykorzystana jedenastka.
Wow! I stanął dosłownie z wargą, robi sobie żart, wykorzystana jedenastka. Ze Stu i pedofilii. A potem wypierdala człowieka wargę z programu. Nie, nie mogę.
Meanwhile.
Patrzą, zasięgi super, nie? Dobra i tak dalej. Nie, często firmy, spotykałem się z tym, że nie wiedziały nawet, z jakim twórcą współpracują, tylko agencja im powiedziała, słuchajcie, tu będziecie mieli takie a takie słupki, będą takie a takie zasięgi, gdzie generalnie ja w tym siedzę od 10 lat. Ja wiem, jak się nazywa mój kanał, wiem, jakie ja treści robię, że są czasami prześmiewcze, czasami są takie, ale ja przy tym wszystkim daję wartościowe rzeczy. I Tak, totalnie uważam, że daję wartościowe rzeczy.
Tak uważasz?
Zachęcam ludzi do chodzenia na wybory.
Dobre samopoczucie to podstawa.
Ale oczywiście, bo ja nie mam sobie niczego do zarzucenia.
Okej.
I teraz on odpisał, człowiek Warga. Materiał wyrwany z kontekstu, całe założenie z dupy do ucha polegało na tym, żeby udowodnić, że osoba po drugiej stronie słuchawki powie jakiekolwiek najgorsze możliwe teksty do przypadkowych osób. Nie miałem ostatecznie wpływu na to, komu i co świętej pamięci Rawgor powie. Jak to? Nagrywaliśmy to 9 lat temu i o to trochę wtedy chodziło, żeby chujowy, w cudzysłowie, żart poszedł do granic absurdu. Dzisiaj absolutnie nie wystąpiłbym w tego typu filmie, a nie, na pewno nie z tego typu tekstami. Tylko mówię, że jego tłumaczenia są dosyć słabe. W sensie inaczej, pierwsze zdanie o wyrwaniu z kontekstu już mi nie pasuje, a drugie, że nie miał wpływu, co on ostatecznie powie. No jakby...
Będę Rawgorowi mówił, co ma mówić ludziom.
Ale chujowo.
Dokładnie. Ruszaj, byku.
Źle się zestarzało.
To się wcale źle nie zestarzało. To było złe od samego początku.
Tak, zdaję sobie z tego sprawę, źle się zestarzało, przyznaję. I na samym początku chciałem was przeprosić.
28 minut, dosyć długie przeprosiny.
Ale Rafał uprzedził mnie parę lat temu i po prostu usunął ten film. Usunął większość swoich filmów, wtedy robił takie czystki i wtedy stwierdził też, że ten nie chce tego filmu i ja się mu jakby kompletnie nie dziwię, no ale jak doskonale zdajecie sobie sprawę, nic w internecie nie ginie. Dlatego no, przepraszam no, za to, bo to jest rzecz, która mnie boli po prostu. I generalnie ja też nie czuję się fair potraktowany w tym wszystkim, bo w pewnym momencie przez to, co się dzieje dookoła, przez całą tę aferę, która jest i która bardzo dobrze, że jest, przez całe te Pandora Gate, ja zostaję wrzucony w pewnym momencie do jednego worka z pedofilami i gwałcicielami. I mi się to bardzo, ale to bardzo nie podoba i uważam, że to jest niesprawiedliwe i absolutnie nie oddaje tego, co ja zrobiłem. To jest zupełnie inny kaliber, zupełnie inna rzecz.
I to oczywiście, że Maciek ma rację, patrząc na to, i że on się zupełnie nie kwalifikuje do tej samej kategorii, ale niestety w takim świecie żyjemy i tak funkcjonują social media, że jak śmierć idzie z kosą, to każda wystająca głowa się potoczy za chwilę.
Można w końcu powiedzieć, że nie ma tu z nami Maćka. Mam nadzieję, że Maciek kiedyś znowu tu się pojawi, natomiast na razie go nie ma. Nie wiem jak długo, nie wiem czy się jeszcze pojawi, nie wiem czy sam będzie miał ochotę tu się pojawić, bo to też jest pewną zagadką. To była moja decyzja i wyłącznie moja, że akurat ja w poniedziałek przez jakiś czas nie chcę z nim prowadzić programu, ponieważ Nie da się prowadzić jakiegokolwiek biznesu w atmosferze latającego filmiku, na którym podchodzi ktoś do młodych dziewczyn i mówi takie rzeczy, a nie inne.
Ale gdyby Stanowski powiedział wprost, no nie możemy współpracować, bo reklamodawcy nie dadzą nam kasy, to bym powiedział spoko, nie? To bym uznał, że to jest argument, który ma sens. Natomiast takie gadanie, że o, już nie współpracuję z youtuberami, bo mnie serce boli, że oni są tacy, że każdemu można coś pokazać palcem i na pewno coś wykręcił przed laty, to takie tam pierdu pierdu. No.